Wróćmy jeszcze na chwilę do bezpieczeństwa samochodów grupy Chery. Większość samochodów bez problemu uzyskała w testach Euro NCAP maksymalną ilość 5 gwiazdek. Niestety, ale Chery Tiggo 7 oraz 8 uzyskały tylko 4 gwiazdki. Dlaczego? Chery Tiggo 7 i 8 zostały poddane badaniom w lipcu 2025 roku. W wyniku przeprowadzonych badań stwierdzono, że obydwa samochody zasługują tylko na 4 gwiazdki, co jest spowodowane problemami z bocznymi kurtynami, które nie miały się otwierać właściwie, co też nie zapewniało pełnej ochrony pasażerom z tyłu. Chery potraktowało informację Euro NCAP bardzo poważnie, bo ponownie wysłało Chery Tiggo 7 oraz 8 na test, uzyskując maksymalną ilość 5 gwiazdek. Dlatego, bo wyeliminowano problem ze wspomnianymi kurtynowymi poduszkami bezpieczeństwa. Jak widać, Chery mocno zależy na bezpieczeństwie, a kiedy tylko jakaś organizacja zwraca uwagę na możliwe mankamenty, Chery jak najszybciej dąży do poprawy produktu, co nie jest typowe wśród niektórych motoryzacyjnych producentów. Jeżeli chcesz być na bieżąco z newsami ze świata Omody, Jaecoo oraz Chery, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.